Tutaj widać, że nie ma biedy. Pod spodem warzywa, a na górze tłuszczyk z wywaru. Taki barszcz czerwony. Jaskinia mocy. Ale dymek bucha z talerza. Barszcz czerwony. Ale bulgocze. A na drugi z takiej kapustki robimy barszczyk czerwony. I już się gotuje barszcz czerwony. Barszcz czerwony. Ale bulgocze. O! Już obiektyw zaparował. I co my tutaj w tym barszczu mamy? Fasolka szparagowa. Gdzieś tu fasola biała była. No. I taki barszcz to jest barszcz. Damy trochę magii.
I obiad już jest gotowy do podania. W takie mrozy i śniegi mała i duża porcja barszczu czerwonego. Tak to się robi w jaskini mocy. I dymek leci w moją stronę, ale dymek bucha z talerza. Tutaj widać, że nie ma biedy. Pod spodem warzywa, a na górze tłuszczyk z wywaru. Taki barszcz czerwony. Jaskinia mocy. Mgła nad talerzem jak dzisiaj rano na dworze. Tylko wtedy to dobrze smakuje. A to wersja ze śmietaną. Ze śmietaną będzie lepiej smakować. Oglądasz filmy, to jesteś na bieżąco i wiesz, jak taki barszcz przygotować. To smacznego. Barszcz czerwony. Ale bulgocze. Druga porcja wjechała. Trudno powiedzieć, czy lepsza jest bez śmietany, czy z śmietaną. Ładny wypas w tej zupie jest. Ale dobra. Prawie jak paliwo lotnicze.